Dzień dobry, witam, witam serdecznie Państwa. Z okazji nowego poniedziałku wszelkiej pomyślności w nadchodzącym tygodniu Państwu życzę. Miło mi rozpocząć z Państwem kolejny tydzień, który już się praktycznie rozpoczął rano, ale niektórzy wstali później, <laughs> tak jak ja. Proszę Państwa, zaczniemy może od poważnej sprawy, której byłem świadkiem nieraz w Stanach Zjednoczonych. Tutaj Państwo widzą dokładnie, o co chodzi. Są dwa terminy w Stanach Zjednoczonych, które jakby określają to, co może się stać i co będzie efektem czegoś takiego, co widzimy na zdjęciu, że kobieta łapie się za głowę, a wszystkie rzeczy ma po prostu przed domem albo no przed domem, na chodniku, gdziekolwiek. Chcę Państwu powiedzieć, że dwa terminy są w Stanach. Pierwszy jest eviction, czyli no po prostu usunięcie kogoś z mieszkania lub domu, jeżeli ktoś nie płaci czynszu, prawda? Natomiast drugie określenie jest foreclosure, to jest usunięcie kogoś z mieszkania albo z domu, jeśli ktoś nie płaci mortgage'u, czyli pożyczki na dom, którą otrzymał od banku. Są dwa różne określenia. Na przykład ten chaos prawny, który jest wywołany w Stanach Zjednoczonych od tej niedzieli, dotyczy przeważnie no, eviction, czyli tych, którzy wynajęli po prostu od kogoś dom albo mieszkanie i nie płacą. I nie płacą. Zadłużenie tych wszystkich ludzi wzrosło do około 20 miliardów dolarów, proszę Państwa, którzy nie płacą za wynajęcia mieszkań lub domów w Stanach Zjednoczonych, tak? I teraz w niedzielę właśnie, w tą, która minęła w Stanach Zjednoczonych, przestaje obowiązywać wprowadzone przez CDC, Centrum Kontroli i Prewencji Chorób, memorandum, które wstrzymywało wykonywanie eksmisji. Z szacunków wynika, że z czynszem zalega ponad 15 milionów osób. Pytanie jest tylko takie, co to jest w ogóle za 15 milionów osób? Czy to są te osoby, które podpisały umowę najmu? Bo te osoby same nie mieszkają w tych mieszkaniach w większości, tylko tam mieszkają jeszcze dzieci, rodzina, więc społeczny wymiar tych 15 milionów osób może okazać się większy, że to dotyczy nie 15, a 20, 25, a może nawet 30 milionów i więcej Amerykanów, proszę Państwa. To jest poważny problem w Stanach Zjednoczonych, bo Co z tymi ludźmi zrobić? No, tam się nikt nie przejmuje, przyjeżdża szeryf. Najlepiej wtedy opuścić ten lokal, zanim oni przyjadą i wynieść się szybciej, bo jak oni już przyjadą, to przyjeżdża firma, która za nas to wyniesie, oczywiście obciąży nas rachunkiem, to będzie wszystko na ulicy. No i trzeba po prostu gdzieś do jakiegoś storage'u to dać, czyli do magazynu, gdzie to będzie przechowane, bo to zniszczeje inaczej. Magazyn pobiera ogromne czynsze za wynajęcie takiego garażu w takich magazynach. Takich magazynów w Stanach, proszę Państwa, jest bardzo dużo, więc jakby nie ma z tym problemu, ale trzeba załatwić transport, wszystko. Są ogromne koszty dla tych ludzi, którzy w ten sposób jakby muszą opuścić swój dom, no bo do tego momentu był ich dom, więc często robią to sami przed tak zwaną deadline, czyli datą, w której musi być opróżniony lokal, bo jeżeli nie zostanie, no to wtedy po prostu ich wyrzucą. Na prawie to jest wszystko. Nie daj Boże, zabiorą dzieci, dlatego że dzieci nie mogą być usunięte na ulicę. Prawa stanowe są takie, że przyjeżdża wówczas ktoś ze stanu, z opieki nad dziećmi i zabiera te dzieci, proszę Państwa. Problem jest później taki, żeby je odzyskać. Trzeba sędziemu później udowodnić, to są ogromne koszty finansowe, że ma się pracę, ma się gdzie mieszkać, żeby te dzieci, okay, mogły gdzieś tam mieszkać, no i że się jest dobrym rodzicem i dba się o te dzieci i tak dalej, i tak dalej. Także najlepiej do tego stanu nie doprowadzać, bo jeżeli zabiorą dzieci, to zaczyna być problem i to poważny, prawny problem, gdzie trzeba mieć sporą kasę, żeby te dzieci odzyskiwać. Także większość ludzi wie o tym, jak ma dzieci, się wcześniej po prostu usuwają z takiego domu lub mieszkania, żeby nie powodować tak drastycznych sytuacji. No ale cóż, proszę Państwa, zaznaczam ten problem. Problem jest poważny. No i jakby cóż, no trzeba z tym żyć, prawda? No nic się nie poradzi, bo ludzie potracili pracę i tak dalej i w tej chwili ci ludzie, nie wiem na co są skazywani, ale jest to problem społeczny, bo dotyczy ogromnej warstwy społecznej. Proszę Państwa, zaniepokoiło mnie trochę to, że minister zdrowia stwierdził, że podpalenie stacji sanepidu i punktu szczepień w Zamościu to atak na państwo polskie, nie? Szef resortu zdrowia poinformował o nagrodzie 10 tysięcy złotych za wskazanie sprawcy czynu.
Powiedział, że to nie jest wyłącznie atak na ten kontener, to jest atak na państwo polskie. Tak trzeba sobie to powiedzieć, powiedział pan minister. No, ciężko mi się czyta w ogóle <laughs> takie wiadomości, muszę państwu powiedzieć, bo mam mieszane uczucia co do tego. Więc oni to piętnują, rozpylają na całą Polskę taką informację. Dosłownie rozpylają, tak to można powiedzieć, celowo to robią. Piszą o jakichś wzmożonych atakach antyszczepionkowców, które w ostatnim czasie przetoczyły się przez Polskę. To jakby to był jakiś problem społeczny. No nie wierzę w to za bardzo, że antyszczepionkowcy, no, bo to teraz jest tak, że pejoratywne to określenie przylega do tych wszystkich, którzy nie chcą się szczepić. A to nie jest prawda, bo oni tam mają jakąś warstwę ludzi, którzy w jakiś sposób chcą wyrazić swoje niezadowolenie, oczywiście nawet jeśli narażają się prawnie na konsekwencje, no bo takie postępowanie powoduje skutki prawne, łącznie z pozbawieniem wolności, no to nie wolno takich ludzi, którzy łamią prawo, mieszać z tymi wszystkimi, którzy po prostu nie mają ochoty się zaszczepić. A cóż ci ludzie mają z tamtymi wspólnego? I oni to robią, <laughs> dlatego że oni jakby jedną warstwę tych ludzi określają. To jest nieuczciwe w stosunku do swojego narodu. Ale proszę Państwa, jeśli chcą taką politykę prowadzić, no to będą ją zaostrzać. To nie jest dobre dla partii rządzącej. No i tak sądzę, że w przyszłym roku powstanie rząd tymczasowy w Polsce. Zresztą to nie tylko ja tak mówię, to chodzi o to, żeby nie szło wszystko, że tak powiem, co złe na partię rządzącą. To jest wybryk taktyczny. Zostaniemy może oddani w jakieś obce ręce, nie wiem. To musi dojść do konsensusu między partiami, które mają większość w parlamencie. Ale to nie tak, że ja sobie o tym mówię, to już mówią politycy niektórzy i pan Kowal, to tylko jedno takie nazwisko jest. Proszę sobie posłuchać wywiadów, co oni mówią, także to jeśli to już jest w przestrzeni publicznej i politycznej, to takie rzeczy są rozważane, proszę Państwa, więc to nie byłyby dobre czasy dla Polaków. Absolutnie nie. Proszę Państwa, Chcę Państwu powiedzieć, że ten trzymiesięczny okres, który polski rząd miał na uzgodnienie Krajowego Planu Odbudowy z Komisją Europejską, minął wczoraj, tak? 1 sierpnia jakby jest przekroczenie tego terminu, pieniędzy nie ma, nie ma jakiegoś zielonego światła. Nie oznacza to, że pieniądze przepadły, ale też nie wiadomo, gdzie one są i kiedy będą. Niektórzy mówią, że może pod koniec roku, może w przyszłym roku, nie wiadomo kiedy. Wiadomo, jaka jest sytuacja między Polską a Unią Europejską, więc te miliardy, że tak powiem, euro, które są przygotowane dla Polski, nie wiem kiedykolwiek, kiedy dotrą. Miała być jakaś transza właśnie wypłacona, kilkanaście procent, ale tych pieniędzy nie ma, więc nie wiadomo, kiedy będą. Proszę Państwa, z ciekawych informacji, na pewno z ciekawych, jest ta, że Skarb Państwa w Polsce, oczywiście ten trzymiesięczny okres, który minął, dotyczy oczywiście Polski, tych pieniędzy, które tam leżą w Unii Europejskiej, on minął i po prostu kasy nie ma, nie? <laughs> Ale to Skarb Państwa Polski, Skarb Państwa podpisał umowę inwestycyjną z Electromobility Poland, zgodnie z którą państwo obejmie nowe akcje spółki o wartości 250 milionów złotych, czyli ćwierć miliarda złotych. To jest dokapitalizowanie tak zwanego EMP, czyli Electromobility Poland. Pozwoli to przeprowadzić m.in. prace przygotowawcze związane z budową fabryki Izery, nowego polskiego samochodu elektrycznego w Jaworznie. No, podała ta spółka. Środki, które pozyskamy w ramach umowy inwestycyjnej, pozwolą na realizację absolutnie kluczowych celów projektowych, finalizację rozmów biznesowych z kluczowymi partnerami, czy rozpoczęcie współpracy z dostawą platformy. No, powiedział prezes Electromobility Poland Piotr Zaremba. Ocenił, że zaangażowanie Skarbu Państwa w Izerę, czyli pierwszy polski samochód elektryczny, jest gwarantem kontynuowania prac w najważniejszych obszarach i zapewnia projektowi stabilność. I czy to jest dobra informacja dla Polski? No tak, bardzo dobra. Polski samochód elektryczny. Bardzo zła informacja dla Niemców. To jest uderzenie w przemysł niemiecki.
samochodowy i to jest zła informacja dla tamtej strony, zdecydowanie zła, dlatego że większość samochodów po prostu jakby zalewa nasz rynek z Niemiec. I teraz, proszę Państwa, proszę uważać, ja po prostu tylko mówię dla tych z Państwa, którzy mają ochotę na tanie, prawie nowe samochody z Niemiec. Samochód, który jest po powodzi, to jest złom, proszę Państwa, i tak samo w Stanach Zjednoczonych wszyscy wiedzą, że te samochody po powodzi się nie kupuje. On się zawsze zepsuje, siada układ elektryczny, elektrycy nie wiedzą, o co chodzi. Jest to ciężkie do naprawy, trzeba by było całe, wszystkie wiązki elektryczne wymieniać i pruć całe auto. Czasami dochodzi do różnego rodzaju komplikacji elektrycznych i przy silniku, i w skrzyniach biegów i tak dalej. Po prostu jest zasada taka, jeśli samochód był po powodzi, był zalany, to to jest totalny złom. Z tego się nic już nie da zrobić. Nic. On może być wyczyszczony, może wyglądać jak nowy i proszę Państwa, usterki zaczynają wychodzić po miesiącu, dwóch, trzech, czterech i będą się toczyły przez cały czas, kiedy będziemy mieć ten samochód, będziemy mieć z nim wieczne problemy. Takie auto nie nadaje się do jazdy. Od razu Państwu mówię, pamiętajcie o tym, trzeba przestrzec znajomych, bo tych samochodów widzę już przybywa w Polsce po tych powodziach, więc to jest absolutnie, bo to są w większości też nowe samochody od dealerów, prawda, które były zalane, więc to jest zrobienie samochodu na nowo, ale on i tak się będzie psuł, także to się nie opłaca po prostu takiego kłopotu brać na głowę. Proszę Państwa, rok temu, pamiętacie Państwo, jak podwyżki miały być ogłoszone dla parlamentarzystów w Polsce, tam Sejm miał głosować, dla urzędników państwowych wysokiego szczebla, ale to nie przeszło, bo ludzie zaczęli się burzyć, prawda, w Polsce. Ale znaleziono inny sposób, po prostu pan Andrzej Duda wydał rozporządzenie i podniósł zarobki dla premiera, marszałków Sejmu, Senatu, członków rządu i w ogóle popodnosił te zarobki bez żadnych tam rozmów w Sejmie i no i w końcu głodujący nasi posłowie, senatorowie, wiceministrowie i inni tam głodujący przestaną głodować, bo dostaną Sporo kasy i odkują się, tak? Będą, że tak powiem, zadowoleni i będą służbę swoją, powinność państwie polskim wykonywać w dwójnasób rzetelniej, dlatego że więcej zarabiają. Prawda? W momencie, kiedy ludzie po prostu tracą biznesy, rodziny, zarobki, tracą pracę, tam zawsze pieniądze się znajdą. Proszę Państwa, od poniedziałku rano osoby, które w Unii Europejskiej lub w USA zostały w pełni zaszczepione, po przyjeździe, ale do Wielkiej Brytanii, od teraz, nawet z krajów żółtej strefy, żółtej tak zwanej listy, nie muszą odbywać kwarantanny i to jest informacja dla tych, którzy jeżdżą do Anglii. Takie coś weszło. No i warto o tym wiedzieć, jeżeli ktoś się wybiera w ogóle do Wielkiej Brytanii, prawda? Jeśli chodzi o USA, Wielką Brytanię i Izrael, to te trzy państwa obwiniają Iran za atak na tankowiec Teheran. Oczywiście Iran zaprzecza, ale to nie jest byle jaki atak, proszę Państwa. Drony zostały wysłane do ataku na te statki. Dubaj, Stany Zjednoczone, Emiraty Arabskie, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania przyłączyły się do Izraela w niedzielę, twierdząc, że Iran przeprowadził atak dronów na tankowiec u wybrzeżu Omanu na Morzu Arabskim, wywierając dalszą presję na Teheran. I oni wywierają tą presję, ponieważ zaprzeczył, że nie jest zaangażowany w napad. Nazwali to bezprawnym, bezdusznym atakiem. Brytyjski minister spraw zagranicznych Dominic Raab powiedział, że jego kraj i jego sojusznicy zaplanowali skoordynowaną reakcję na czwartkowy atak na tankowiec Maersk Street. Wkrótce podążył za nimi sekretarz stanu USA Antony Blinken, mówiąc, że nie ma uzasadnienia dla tego ataku, który jest zgodny jakiś z wzorcem ataków i wojowniczych zachowań, nie? Takich państw, które trzeba utemperować po prostu. Proszę Państwa, tak jak Państwu mówiłem, różne kraje stosują w dalszym ciągu różnego rodzaju zachęty do tego, aby po prostu no, ich obywatele się przyjęli te dawki, prawda? Dawki. No i tutaj wpadła mi bardzo ciekawa, interesująca informacja.
O tym, że co się dzieje we Włoszech. Byłem bardzo, bardzo zaskoczony. Proszę Państwa, jeśli się Państwu te materiały, które ja przedstawiam, podobają, bardzo proszę o łapki w górę i subskrybowanie tego kanału. To są dwie łapki dla Państwa. Serdecznie Państwu dziękuję za to. Jak ja ile razy mówię o tych łapkach w górę, to <laughs> momentalnie ten licznik skacze, to dziesiątki idą do góry. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Dziękuję. Ja wiem, że Państwo pamiętacie, ale w momencie, kiedy ja to mówię, to jest bardzo miło oglądać właśnie, jak licznik łapek idzie do góry. Chcę Państwu powiedzieć, że we Włoszech pieniądze, jakby bezpłatny bilet wstępu na basen i na plażę i różne inne rzeczy można otrzymać we Włoszech w nagrodę za zaszczepienie się, tak? Jakby te inicjatywy mnożą się w całym kraju. Wszystko, by zachęcić do intubowania się, nie? Więc jakby tutaj jest, no w tym kierunku to idzie. Dziennik Corriere della Sera zauważa w niedzielę, że różne zachęty stosują zarówno lokalne władze i instytucje, jak i przedsiębiorcy, którzy wypłacają swoim pracownikom dodatki za to, że po prostu się zaszczepią, nie? W jednym z najbardziej oryginalnych pomysłów, bo się wydaje, jeszcze czegoś takiego nie słyszałem, wystąpił oddział Związku Rolników Coldiretti w miejscowości Alca li Fusi w prowincji Messyna na Sycylii. Na Sycylii, proszę Państwa, w nagrodę za to, że się zaszczepicie, dostaniecie tamtejszy specjał sos pomidorowy. A jakie my mamy specjały w Polsce? Może by tak rząd jakiś zaczął rozdawać, nie wiem, specjały za to, że się ludzie zaszczepią? Ciekawe to by było. Bo to normalnie myślących ludzi, proszę Państwa, no jakby powoduje śmiech, prawda? Bo to nie wydaje mi się, że to jest poważne, bo ja się generalnie zastanawiam, jakimi pobudkami się ci ludzie kierują, żeby iść, żeby się zaszczepić i sos pomidorowy dostać. Może z powodów społecznych czy jakichś innych badań warto by było zobaczyć, jakież to prezenty spowodowałyby, że na przykład, nie wiem, Polacy by masowo poszli do szczepień, nie? Ciekawe to jest. To jest ciekawe, proszę Państwa, zjawisko. Ja chciałem Państwu jeszcze powiedzieć, bo mówiłem ostatnio też o tym Lex TVN, o tej ustawie TVN-u, O tym, że jest to jakby biznes amerykański, jakby właścicielem jest kanał Discovery TVN-u i że chodzi o opinię publiczną, bo jest bardzo opiniotwórczy TVN i tak dalej. No proszę Państwa, to nie jest tak, że ktoś sobie biznes zakłada w mediach. Przede wszystkim, jeżeli ktoś po prostu idzie w tak ogromną stację telewizyjną w danym państwie, tak zrobił to koncern Discovery, to robi to po to, żeby mieć wpływ na politykę po prostu w danym państwie, czyli w takim państwie na przykład jak Polska, prawda? I wpływ na politykę poprzez kształtowanie opinii publicznej, jeżeli chodzi o stację TVN, jest bardzo duży. Teraz zbliżają się wybory, będzie może ten rząd techniczny tak zwany, następuje wielka transformacja polityczna w Polsce, proszę Państwa. Pan Donald Tusk nie bez kozery przyleciał do Polski i zajął się polityką. Obserwujemy, jak sondaże w tej chwili, wystarczy spojrzeć na sondaże, mniej więcej to, co chciał osiągnąć, chyba osiągnął. Ma bardzo potężnych popleczników ten człowiek. To, co się będzie działo w tej chwili w Polsce, to będzie ogromna walka o władzę i to już się dzieje, proszę Państwa. Już są pierwsze właśnie informacje odnośnie tego nowego rządu, tego, co się stanie w przyszłym roku. Proszę Państwa, i powracając do TVN-u, to jest właśnie to, że potężna taka stacja jak TVN ma wpływ bezpośrednio w sferę polityczną i sferę sondażową, jeśli chodzi o sondaże w Polsce, i może wywierać wpływ, ogromny wpływ na wyniki wyborów. No przecież Państwo wiedzą o tym, że tak jest, prawda? Wszystkie media, które funkcjonują w tym zakresie, wywierają, tak potężne media wywierają ogromny wpływ na wyniki wyborów i generalnie mi się wydaje, że oprócz tego biznesu, ile tam TVN ma, ale to są żadne pieniądze w porównaniu z tym, jaki TVN wywiera właśnie, jaki ma wpływ na politykę w państwie polskim. To te pieniądze to tam, to są pieniądze niewielkie, muszę Państwu powiedzieć, bo ważniejsze, te pieniądze jakby się nie liczą, to co oni zarabiają. To jest tam, czy tam będą miliardy, czy nie miliardy, to się nie liczy. Tu się liczy jedno, się liczy wpływ na społeczeństwo i na politykę wewnątrz kraju i wpływ na wybory. To się najbardziej liczy w tak potężnych mediach. To To są, proszę Państwa, realia dzisiejszego świata, prawda? I to jest chyba najważniejsze. Także próbujmy to ogarnąć, obserwować wszystko i mądrze do tego podchodzić, czyli jakby nasze komentarze, państwa poszczególne komentarze w stosunku do samego siebie, żeby wytłumaczyć sobie daną sytuację, co się tak naprawdę dzieje, należą wyłącznie do państwa i państwo będą to komentować sobie, rodzinom, dzieciom i tak dalej. Taki komentarz czasem nam się przydaje, ale taki rzeczywiście prawdziwy. Dziękuję Państwu serdecznie, zapraszam na kolejne moje vlogi.